Kolejne podejście po tych dwóch spinkach. Jadę drugi raz w to samo miejsce. Będę siedział chyba 4 godzinki, nie więcej. Nie mam czasu na więcej, ale spróbujemy, może tym razem uda mi się wylądować, nie tylko zrobić branie. Rozkładamy wędki. Po niepowodzeniu, po dwóch spineczkach jest piękny amur. Kilkanaście kilogramów ryby na pewno. Przegrubas jest. Przegrubas. Myślę, że koło 15.
Wow!
Ja, dankjewel. Pięknie, miałem publiczność. Wspaniale. Trzeba wypuścić tą rybę. Nie będziemy jej ważyć. Myślę, że koło 15-16 kilo. Cudownie, w chuj.
Oh ja.
Huh? Ja, dat kan ik niet zo.
Kom maar, ik ga ik daar.
Huh? Heb je die gevangen?
Ja.
Oh.
Check him because like he's
Ja, he's a bit busy.
Yes, I must back him and take him time for the rest.
Yeah.